Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda uszkodzony czujnik ciśnienia oleju. Uszkodzony wewnętrznie, czyli przeciekający, przez co gdy stoimy na światłach, w korku, olej wydostaje się na zewnątrz przez uszkodzony, nieszczelny czujnik ciśnienia oleju. Taki czujnik jedynie oczywiście możemy wymienić na nowy, żeby pozbyć się problemu. Żadne dolewanie oleju ponad stan nie jest rozwiązaniem, bo znowu będzie wszystko nam tutaj oczywiście po chwili świecić czy też mrugać, gdy stoimy, a silnik jest uruchomiony. Jak widzicie, kapie olej z gniazda, tam gdzie jest wtyczka podłączona, no i nic na to nie poradzimy. Czujnik po prostu wykrywa, że ciśnienie jest zbyt niskie. Zatem czujnik trzeba wymienić. Nie ma innej opcji. Oczywiście, jeżeli wymienicie czujnik i nadal będzie problem z ciśnieniem, czyli będzie Wam kontrolka się świecić, czy też będzie mrugać, to zweryfikujcie stan oleju, ewentualnie trzeba będzie dolać. Można wymienić olej, pamiętajcie oczywiście zawsze o wymianie filtra oleju, ewentualnie będzie to problem z układem smarowania, czyli na przykład pompą oleju, która może być już niewydajna, ewentualnie inne elementy w naszym samochodzie, a w zasadzie w silniku mogą być po prostu do wymiany, ale najczęściej czujnik ciśnienia oleju po prostu no, jest uszkodzony. Warto to zweryfikować na samym początku, nie jest to trudne. Jeżeli kapie Wam olej pod samochodem, widzicie chociaż jedną kroplę, no to gdzieś jest nieszczelność i trzeba jej się pozbyć i bardzo często jest to po prostu czujnik ciśnienia oleju. Jak wykręcić taki czujnik? Albo tak jak widzicie kluczem, no można oczywiście płaskim, jeżeli się zmieści, albo oczkowym, tak jak teraz to robię, jest to wygodne rozwiązanie. Taki klucz niemal każdy posiada. Ewentualnie trzeba będzie zastosować nasadkę długą albo krótką. Krótka nasadka niestety nie przejdzie przez to gniazdo, bo to, to czarne, które tam widzicie, bo no po prostu nie da rady, więc można to, to gniazdo plastikowe po prostu uszkodzić jakimiś kombinerkami, zerwać i wtedy nasadka krótka też sobie da radę. Ale w ten sposób nie dokręcimy nowego czujnika, zatem dobrze mieć po prostu klucz oczkowy i z nim sobie tutaj fajnie poradzimy, lub też długą nasadkę, bo warto to wygodnie sobie odkręcić i dokręcić. Przy odkręcaniu takiego czujnika pamiętajcie, że troszeczkę oleju Wam się wyleje, więc warto karton pod samochód dać, jakąś szmatę czy też papier, żeby sobie na przykład kostki brukowej no po prostu nie zaoleić, nie zabrudzić miejsca, gdzie będziecie po prostu pracować. To jest uszkodzony czujnik ciśnienia oleju, który nadaje się oczywiście gdzie? Naturalnie, że do śmietnika. Ewentualnie z takim czujnikiem, jak już mówiłem, jedziemy do hurtowni, do sklepu, kupujemy nowy, żeby sprawdzić, że wszystkie gwinty, wszystko jest ok.
No i przyjeżdżamy z czujnikiem i wkręcamy nowiutki. Tu taki przykładowy, pasujący E P S, czujnik ciśnienia oleju nowy, zgodny z silnikiem, tak więc wszystkie wartości, ciśnienie, jakie on ma minimalne, od którego dopiero, e, informuje tak naprawdę nasz sterownik silnika, że ciśnienie jest zbyt niskie. W tym przypadku w tego silnika to jest zero przecinek piętnaście megapaskala, czyli jeden i pół bara od tego ciśnienia w dół kontrolka zacznie nam mrugać czy też się świecić. No dobra, dokręcamy nowy czujnik i problem z głowy. Pamiętajcie o włożeniu wtyczki i oczyszczeniu wszystkiego z oleju dookoła. Warto wkręcać na chłodnym silniku, nie na gorącym. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda i warto, pamiętajcie, zweryfikować czujnik ciśnienia oleju, jeżeli będziecie mieli oczywiście problem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, cześć, szerokości.